Cześć, fajnie, że wpadłeś na mój kanał. Dzisiaj rano zacząłem pracę nad nowym numerem. W pewnym momencie poczułem, że chciałbym zaprogramować jakiś taki synth oparty na pile. Wykorzystałem do tego Pigments firmy Arturia, Super Synth, bardzo prosty w obsłudze. Wybrałem tutaj Engine 1, Wavetable, jakąś piłę, którą delikatnie moduluję jej pozycję, tutaj jakąś obwiednią numer 2. Mam do tego też Engine 2, jakiś sample, nic nadzwyczajnego, prosty synth, posłuchajcie. Tak, dodałem voice'ów, leciutko je rozstroiłem, ale w pewnym momencie zrozumiałem, że nie chcę bawić się dalej akurat w tym syncie, bo przypomniałem sobie, że jest przecież update Abletona Live 12.2. On nie jest jeszcze dostępny dla wszystkich, tylko dla tych, którzy są w programie beta, ale nie jest trudno zapisać się do programu beta, więc jeżeli jeszcze nie jesteś w tym programie, to możesz się zapisać i korzystać z bardzo fajnego update'u Abletona Live. No i właśnie w tym update'cie mamy nowe narzędzie, znaczy odświeżone narzędzie Auto Filter. I kiedy usłyszałem, jak ten synth gra, to pomyślałem, pewnie Autofilter zrobiłby z tego coś fajnego. No i tak się też stało. Posłuchajcie, co udało mi się osiągnąć autofiltrem. Można też taki efekt osiągnąć. Jeszcze co innego. Czy szukasz producenta, który pomoże Ci stworzyć Twoją pierwszą piosenkę? Tak od podstaw. Od songwritingu, przez produkcję muzyki, aż do miksu i masteringu? Od 25 lat współpracuję z polskimi artystami, takimi jak Lanberry, Kasia Cerekwicka, Łukasz Zagrobelny i wieloma innymi. Piosenki, które razem stworzyliśmy, zostały odsłuchane ponad 100 milionów razy. Czas na Twoją muzykę. A może sam komponujesz, produkujesz, miksujesz, próbujesz masterować, ale czujesz, że potrzebujesz coachingu. Jeżeli tak jest, wejdź na stronę Rób Muzę jak Pro i zarezerwuj konsultację ze mną albo online, albo u mnie w studio. Do zobaczenia. Dobra, wyłączam te dwa autofiltry, którymi się bawiłem. No i wrzućmy świeżą instancję, więc tak, odświeżono w ogóle wygląd tego narzędzia, nie dość, że całego Abletona, wszystkich okienek, to jeszcze tego narzędzia autofilter, więc mamy dużo większy wyświetlacz. Co więcej, pojawia się w nim animacja działań, które wybieramy, które programujemy. Dotyczy to LFO, dotyczy to envelope i tak dalej, i tak dalej.
Więc to jest nowość. Nowością też są dodatkowe filtry. Mieliśmy 5 filtrów: low pass, high pass, band pass, notch i morph. Natomiast mamy teraz DJ, combo, resampling, notch i low pass i vowel. Zobaczmy, jak one brzmią. Oczywiście jak wrzucasz autofiltr na track, no to pierwsza rzecz to ruch, to jest przymknięcie, prawda, od góry. No i mamy też envelope, czyli po prostu takie wewnętrzne narzucenie tego, jak ten filtr ma się otwierać na podstawie tracku, na którym on jest zapięty. Czyli tutaj są jakieś delikatne akcenty w tym syncie, więc zobaczmy, jak ten filtr, autofilter będzie się otwierał. Ok, tutaj możesz wybrać czas ataku i release'u. Wchodzimy już w przester, kiedy mamy release na 0. No tutaj decydujesz o tym, jak płynnie będzie ten filtr się otwierał, chował. Super sprawa. Ale zobaczmy właśnie te nowe filtry. Mieliśmy te 5, teraz zobaczmy, co robi DJ. Bardzo fajnie można robić takie przejścia, prawda? Na przykład tuż przed refrenem zrobić to przejście z dołu do góry, odciąć najniższe częstotliwości i potem wrócić, kiedy refren wchodzi z całym spektrum audio. Super sprawa, więc to jest DJ. Mamy comb, czyli filtr grzebieniowy. Wyłączmy envelope w tej chwili. I oczywiście fajnie, jakby ten comb, ten filtr grzebieniowy trochę się ruszał, bo tak to jest taki statyczny, niezbyt dobrze brzmi. Fajnie, można ciekawe efekty osiągnąć. Potem mamy resampling. Może się przydać. Notch i low pass. Po czym vowel, czyli tego typu formant, który będzie nam przypominał brzmienie głosu ludzkiego.
No i oczywiście tym LFO teraz możemy dodatkowo robić ruch, prawda? No i ten ruch może być wymuszony przez albo częstotliwość wyrażoną w hercach, albo przez czas wyrażony w sekundach, milisekundach, albo może być zsynchronizowany z wartościami rytmicznymi, prawda? Bardzo fajnie. Więc mamy 5 nowych filtrów, które totalnie otwierają nowe możliwości kreatywne. Kolejna sprawa, która jest nowa, to to, że mamy przeniesiony z glue kompresor clipper. To jest ważne, bo możemy teraz trochę bezpieczniej, szybciej nasycać całość tym parametrem drive. Ale na przykład, jeżeli wyłączę ten autofiltr i sprawdzę, jak głośno gra ten synth, ok, minus 8 decybela, ok? Więc na przykład, jeżeli tym parametrem teraz wyznaczę tą granicę minus 8, to jakikolwiek ruch tym drive'em zrobię, to nie przekroczę minus 8, czyli ten clipper będzie takim bezpiecznikiem. Już bardzo, bardzo nasyciliśmy, totalny przester, ale nie przekroczymy 8. Bez. No, dużo głośniejsze soundy można dzięki temu osiągać, wiadomo. Więc to jest świetna kwestia tylko wyboru filtra i oczywiście tego, jak bardzo nasycamy i jak bardzo klipujemy ten sound. Taki nudny ten sound synthu, prawda? Bo oczywiście nie pracowałem nad nim jakoś szczególnie długo, ale ten autofiltr od razu sprawia, że to jest w ogóle jakieś. Podobał mi się ten przester tutaj. Mamy też troszeczkę czytelniej rozłożone niektóre parametry, na przykład phase i spin. W poprzedniej wersji było to mniej czytelne, teraz mamy tutaj phase, czyli możemy rozłożyć kanały i działanie tego LFO i całego tego autofiltra w ten sposób, że jeszcze więcej informacji stereo nam się pojawi. Posłuchajcie. Muszę tylko to zwolnić.
Może lepiej to będzie słychać na innym filtrze. Zobaczmy, po prostu low pass. Teraz słychać, jak on chodzi prawo, lewo, prawda? Możemy też użyć parametru spin, <clears throat> czyli klikamy na phase, mamy spin. No i teraz trochę mniej kontrolowany, w mniej przewidywalny sposób będzie ten rozjazd fazowy się odbywał między prawym i lewym kanałem. Posłuchajcie. A na koniec robimy coś, co być może jest oczywiste dla ciebie, bo korzystamy z External Sidechain. Może robisz to, może jest to dla ciebie absolutnie normalne, a może po prostu trochę o tym zapomniałeś i to będzie jakieś przypomnienie. Więc włączamy External Sidechain, wybieramy na przykład te bębny jako Sidechain Input. No i teraz zacznie się prawdziwe dopasowanie tego syntu chodzącego autofiltra z tym, jak gruwią bębny. Wow! I jeżeli uważasz, że troszkę za bardzo się otwiera ten filtr, to po prostu zamykamy trochę tą obwiednię. No, możliwości nieograniczone. Porównajmy do tego, co mieliśmy. Możemy też tutaj kwantyzować działanie obwiedni tym parametrem S and H. Możemy też wybierać właśnie ten rate, czyli na przykład jeżeli wybierzemy teraz jednak szybszy rytm. Jeszcze inny rytm, prawda? No i teraz posłuchajmy, jak to w całości brzmi.
Paznokcie zrobione, Louis na ramieniu. Nikt się nie ogląda, ty dziwisz się czemu. Dziwisz się czemu.
Wyłączam.
Pod stopami czerwień, próbujesz dojść do celu. W tłumie zagubiona dawno już temu.
No mega. Tak można się bawić jednym prostym narzędziem AutoFilter w Abletonie 12.2. Mam nadzieję, że film Ci się spodobał i że będziesz mógł wykorzystać tę strategię w pracy nad swoją muzyką. Wiesz, chodzi o to, żeby ona żyła, żeby była ciekawa i dla Ciebie, i dla Twoich słuchaczy. Serdeczne dzięki dla wszystkich, którzy wspierają kanał Rób Muzę jak Pro. W planach mam już kolejne filmy tylko dla wspierających, kolejny live, którego potem nagranie będzie dostępne dla wspierających. No a jeżeli chcesz się rozwijać jako mikser, producent, to koniecznie musisz zobaczyć mój kurs Ogarnij EQ, Podstawy i nie tylko. A tymczasem do następnego, najlepszego.